Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Spośród wielu zestawów, które mamy tutaj przygotowane w sklepie dla hodowców kropka p l w Krosinie, w tym okresie dominują zestawy pierzeniowe. Jednym z takich zestawów pierzeniowych jest zestaw przygotowany na bazie produktu firmy T J W. O tych produktach, o, tej, o tym zestawie, co wchodzi w jego skład, jakie mamy gratisy, a gratisami są właśnie, chcemy powiedzieć o między innymi to, nowość, o tym za chwilkę wspomnimy, powie nam pani Natalia. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Witam serdecznie również.
Rafał też właśnie.
W skład naszego pakietu pierzeniowego wchodzi Natura Biotic, czyli nasz probiotyk do wody, do karmy oraz do kąpieli gołębi. Ma takie, tak.
Jednolitrowe opakowanie, tak.
Potem mamy Aqua Amino, czyli mamy tutaj kompleks witamin i drożdży.
Aqua, czyli aminokwasy,
Dokładnie. Omega Oil, olej ze świeżych ryb, litrowy zakwaszacz. Naszą nowość, czyli Prohumax, czyli nasze hydrolizowane kwasy huminowe i fulwowe, błoto w proszku, dokładnie, oraz dziesięciokilogramowy granulat pierzeniowy Biotimet.
takie błotko w proszku. Oraz o, w tym opakowaniu ten kolor, to wiemy, że chodzi o pierzeniowy środek. Tutaj yy, dostaniemy też jeszcze coś gratisie oczywiście, nie?
Oczywiście.
Ale powiedzmy najpierw, ile kosztuje to.
Okej, to tutaj kolega.
Cena zestawu u nas w sklepie dla hodowców kropka p l to jest trzysta trzy złote plus gratis nowość z T J W.
Prohumax.
A ja tylko już przypomnę, że ten jeden produkt kosztuje sześćdziesiąt osiem złotych, także zyskujemy prawie siedemdziesiąt złotych.
Zgadza się.
No i oczywiście jak zamówimy taki zestaw powyżej trzystu złotych, ten dwieście już jesteśmy, to już mamy wszystko o nazwie wysyłkę w gratisie, czyli to jest cały koszt, który zapłacimy za to wszystko. Ten zestaw jest dostępny tutaj w sklepie dla hodowców, kiedy zadzwonimy do kolegi Rafała i zawsze możemy też się dopowiedzieć o inne, do, o inne produkty firmy T J W. Te produkty są dostępne tutaj, inne możemy tutaj sobie zobaczyć w tym katalogu. To są też różnego rodzaju granulaty, inne też jeszcze produkty. O, zobaczmy tutaj, co tu jest. W P M F formuła.
P M F Formuła.
Tylko teraz my akurat chcemy zaprezentować te rzeczy, które są tutaj wymagane w okresie pierzenia. Czy pani Natalia coś jeszcze ma do dodania do tego zestawu?
Że...
Może przybliżmy jeszcze może ten produkt właśnie.
Okej. Prohumax, czyli nasze błoto w proszku. Jest to produkt sypki, który hodowca sobie sam miesza z wodą, dzięki czemu z opakowania siedemset pięćdziesiąt gram hodowca, wymieszając z wodą, jest w stanie sporządzić około dwa przecinek dwadzieścia pięć kilograma gotowego produktu.
Czyli mamy po prostu jedną część tego produktu i dwie części wody i zysk-, tak jakby rozmnażamy to.
Dokładnie.
I na karmę podajemy to, tak?
Dokładnie tak. Na karmę. Na kilogram karmy dziesięć gramów Prohumaxu.
Czyli takie dwie łyżeczki, ewentualnie jakąś miarkę znajdziemy sobie, czy małą wagę i tak będziemy mogli tutaj odmierzyć.
Dokładnie.
Czyli te preparaty tak stosujemy, to jest nowość. Jaki to jest nowy produkt, to świadczy o tym ta data, bo tu na dacie jest produkcji, to jest chyba jedenastego czy dwunastego września, czyli dosłownie niespełna sprzed tygodnia. Czyli nawet podejrzewam, że Rafał się też nie miał dokładnie okazji zapoznać z tym, ale jeżeli hodowcy to kupią, No ale ja myślę, że oni to testowali, testowali to po prostu wcześniej już, także my tak jeszcze też spotykaliśmy już te preparaty innych firm.
W sumie pani Natalia przywiozła do Dopiero nam to na filmie, pierwszy raz widzimy.
One były często właśnie nie w formie proszku, a w formie takiego błotka. Te preparaty, te torfowe też mają to, jak mówiłaś, jak się to nazywają inaczej? Nie, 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 nie.
Hydrolizowane kwasy huminowe.
Chodzi mi o to, co, jako że zastępować mogą nam co? Antybiotyki, tak?
Antybiotyki, tak.
Tak.
Alternatywne antybiotyki.
I w momencie, kiedy gołębie mają jakieś biegunki, jakieś problemy z układem pokarmowym, to możemy to stosować i też profilaktycznie, ale też możemy stosować oczywiście w, wtedy przez dłuższy okres czasu, powiedzmy, nazwijmy to nie, nie tyle co leczniczo, zapobiegawczo.
Zapobiegawcze.
Także na razie dziękujemy no i zachęcamy wszystkich do zainteresowania się tym zestawem. Mówię, atrakcyjna cena i jeszcze dodatkowo mamy ten tutaj wartości prawie siedemdziesiąt złotych, siedemset pięćdziesięciogramowe opakowanie produktu Pro Humax nowości z firmy T J W. Dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry.